Także spróbujmy, jeszcze chwilę, mamy aż 450 złotych. Za chwilę przyjdzie ten moment, kiedy powiem tak, to jest poprawna odpowiedź, prawda? 450 złotych mamy. Kończymy zagadkę i teraz czekamy na taki telefon, w którym będzie już ta pełna odpowiedź, prawda? W którym będzie dokładnie ten zestaw liczb, na który wszyscy czekamy. Zaraz zobaczymy, kto wypowie. Popatrzcie, ta zagadka chwilę z nami jest, prawda? Czyli już można było się... Halo, halo, dzień dobry.
Halo?
Witam serdecznie, z kim mam przyjemność?
Ponownie Rafał.
Panie Rafale, spróbujmy.
No jest 9, 10, 12, 11, 1.
Panie Rafale, jeszcze nie. Jeszcze nie. Jeszcze nie. Jeszcze chwilę poczekajmy. 450 złotych do oddania. Już kończymy zagadkę, ale jest jeszcze szansa. Spróbujmy, spróbujmy. Jeszcze chwilę, popatrzmy. Ja cały czas zerkam tutaj na te... Można się pomylić, ale powiem tak. Za chwilę powiem. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam panią. Jak pani na imię?
Justyna.
Pani Justyna, jak pani myśli, jak brzmi rozwiązanie poprawne, dokładny zestaw?
1, 9, 10.
Jeszcze nie. Jeszcze poczekamy jeszcze chwilę, dobrze? Poczekajmy jeszcze chwilę. Ja i powiem szczerze, że ja czekam na ten moment, w którym ktoś z Państwa zatelefonuje, albo z osób już telefonujących, która skorygowała swoją odpowiedź, bądź ktoś nowy, prawda? Ktoś, kto teraz zatelefonuje i wypowie dokładnie ten zestaw liczb, a to jest do rozwiązania, prawda? I wtedy wówczas powiem tak, dokładnie to jest ten zestaw, na który czekaliśmy. I są osoby przed telewizorami, które również śledzą, prawda? Bo słyszymy je kilkakrotnie podczas jednego programu. I również wówczas zobaczą, jaki był błąd, gdzie był błąd, prawda? Czy byli blisko, czy byli daleko. Zaraz zobaczymy. No, czekamy na tę poprawną odpowiedź. Znajdź wszystkie usta, czyli wiemy, że więcej aniżeli jedne, prawda? To wiemy, bo to już z polecenia jakby możemy odczytać. Znajdź wszystkie usta pasujące do tej osoby, do tej twarzy. Przyjrzyjcie się dokładnie, prawda? Znamy tę osobę. J-Lo, prawda? I musimy znaleźć... Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam panią, proszę pełne rozwiązanie.
1, 3, 9 i 12.
Niestety nie. <laughs> Niestety nie, ale mówię, są takie odpowiedzi. <laughs> Jeszcze chwileczkę poczekajmy. Jeszcze moment. Znajdź wszystkie usta pasujące do twarzy. Znamy twarz, prawda? Mamy 2 minuty i kończymy zagadkę. Może być, mamy 2 minuty, kończymy zagadkę. Czas start i przyjrzyjmy się dokładnie, zerknijmy. Ja cały czas patrzę. Nie jest to zupełnie proste, prawda? Jak widać, jak słychać nawet. Ale popatrzmy, przyjrzyjmy się jeszcze raz. Ba, są pewne numery, które zupełnie, pewne liczby, które zupełnie, których nie podajecie.
Jest jedna, która jest oczywista, bo są usta takie same jak na zdjęciu, prawda? I przeważnie dokładnie z tego samego zdjęcia. I przeważnie ta odpowiedź, część tej odpowiedzi pojawia się. I teraz jeszcze dopasujmy resztę. Mamy minutę 26. Czekamy na kolejny telefon. Halo, halo, dzień dobry. Dzień dobry, halo, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Witam na antenie. Jak panu na imię?
Bartek.
Jak pan myśli, jak brzmi pełne rozwiązanie tej zagadki? O jakie liczby chodzi?
9, 1, 4, 11.
Lecimy dalej, lecimy dalej, bo czas biegnie i jeszcze to nie jest poprawna odpowiedź. Minutę mamy, dobrze? Poczekajmy na kolejną osobę. Poczekajmy. Spróbujmy maksymalnie ten czas wykorzystać, tak szybciutko. Szybko podajemy propozycję, bardzo szybko, dobrze? Spróbujmy tak w tym czasie. O, jest kolejny telefon. Halo, dzień dobry.
Halo?
Witam panią, jak pani na imię?
Sylwia?
Pani Sylwia, jak pani myśli, jaki to jest zestaw liczb?
1, 5, 9, 12.
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. 32 sekundy. Jeszcze poczekajmy tak szybko, spróbujmy. Jesteśmy w stanie bardzo szybko trafić na antenę. Jesteśmy w stanie bardzo szybko udzielić odpowiedzi. Spróbujmy tak, żeby nie tracić czasu, bo kolejne zagadki czekają, prawda? Mamy 500 złotych do rozdania. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam pana, jak panu na imię?
Rafał.
Panie Rafale, spróbujmy, o jaki zestaw chodzi?
1, 9, 11 i 12.
Jeszcze ktoś zdąży. Ostatnia osoba, spróbujmy jeszcze, poczekajmy na ostatnią osobę. Jeszcze ktoś, spokojnie, jeszcze ktoś zdąży. Poczekajmy. Czas upłynął, natomiast poczekajmy jeszcze. Jeszcze na jeden telefon czekamy. Halo, dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Halo, dzień dobry. Proszę słuchać mnie w słuchawce telefonu. Witam panią, pana. Dzień dobry. 3, 2, 1. Rozłączam się. I jeszcze jedna szansa. Dobrze, dajmy jeszcze jedną szansę, ostatnią. Jeszcze dogrywka, bo teraz nikt nie odezwał się. Jeszcze chwilę. Poczekajmy chwilę. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam panią, proszę rozwiązanie.
1, 4, 5, 9, 12.
Pokażę pełno zestaw. Podawaliście troszeczkę za dużo, ale popatrzcie, nie wiem, czy pamiętacie, jeden pan, pan Paweł bodajże, podał o jedną liczbę za dużo. Było 1, 7, 9 i jeszcze chyba jedenastkę podał, prawda? No dobrze, drodzy państwo, kończymy zagadkę. Przepraszam, że nie została rozwiązana, ale myślę, że naprawdę byliśmy blisko bardzo często, prawda? Ale myślę, że warto rozdawać pieniądze, prawda? Więc spróbujmy iść dalej. 500 złotych dalej zostanie i mamy zagadkę. Znajdź ludzką twarz.
O co chodzi? Mamy pełne zdjęcie ziaren kawy rozsypanych, prawda? Rozsypane ziarna kawy. I teraz w te ziarna kawy jest wpisana graficznie ujęta ludzka twarz. Kto z Państwa wychwyci tę ludzką twarz? To jest dobry, <laughs> bo ja w tej chwili zerkam, nie widzę. Zróbmy tak, dorzućmy jeszcze 100 zł, dobrze? Ja poproszę jeszcze 100 zł. Poproszę, tak, żeby... Ja nie wiem, czy to w tej chwili akurat coś pomoże, ale... I teraz tak, kto z Państwa bardzo, bardzo szybko udzieli poprawnej odpowiedzi, <laughs> zabierze 600 zł i wielkie, wielkie podziękowania z naszej strony, dlatego że właściwie to są pieniądze, które były przygotowane na poprzednią zagadkę, prawda? No niestety nie udało się rozwiązać, tak czasami jest problem z programem na żywo, nie udało się rozwiązać poprzedniej zagadki. W takim razie te zaległe pieniądze oddamy przy tej zagadce, dobrze? I no nie ukrywam, że zależy nam na bardzo szybkim rozwiązaniu tej zagadki. Spróbujmy. Kto widzi ludzką twarz, zapraszam. Bardzo prosto, bardzo łatwo dostać się do studia, nie ma absolutnie z tym żadnego problemu. Mnóstwo osób próbowało, przykładem jest to, że wiele osób ponawiało próbę i również trafiło kilka razy na antenę, prawda? Spróbujmy, trzeba wypowiedzieć numer pola. Zdjęcie rozsypanych ziaren podzielone na pola po to, aby łatwiej było udzielić poprawnej odpowiedzi, prawda? Wystarczy tak jak w grze w statki wskazać dane pole, numer pola. Ja może nie przeszkadzam, bo w tej chwili... Przy tej pierwszej zagadce każdy miał jakąś propozycję, prawda? Tu jest tak, że no albo się wie, albo się widzi, albo nie, prawda? 600 zł, przypominam, to są zaległe jakby pieniądze z poprzedniej zagadki, ale że no sami Państwo widzieliście, nie było zupełnie sensu dalej. Podejrzewam, że w pewnym momencie by padła ta poprawna odpowiedź, ale już dużo czasu upłynęło, także może spróbujmy po prostu te pieniądze rozdać przy kolejnej zagadce, może uda się w tej chwili. Tu jest szansa, że ten pierwszy telefon, który trafi na antenę teraz, będzie telefonem z poprawną odpowiedzią, prawda? Jest ogromna szansa, bo przy pierwszej zagadce nie było tej pewności. A tu jeżeli ktoś z Państwa widzi rozwiązanie i telefonuje, to jest duża szansa, że właśnie w momencie, w którym udzieli poprawnej odpowiedzi, zabierze się... Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam Panią na antenie, jak Pani na imię?
Ela.
Pani Elu, proszę poprawne rozwiązanie tej zagadki. Trzymam już 600 zł dla Pani.
D jak Danuta 2.
Sprawdźmy. <laughs> Bardzo, bardzo, bardzo serdecznie gratuluję. 600 zł. Odwrócona ta twarz. Odwrócona twarz, prawda? Widzimy ją. Przyjrzyjcie się, przyjrzyjcie się. Odwrócona twarz. Przyjrzyjcie się, naprawdę przyda to się. Zaraz powiem do czego. Patrzcie, przyjrzyjcie się, jak wygląda. Jest odwrócona, prawda?
I co? 600 zł dla pani, bardzo serdecznie gratuluję. Warto było się przyjrzeć. I teraz te osoby, które przed chwileczką widziały tę odpowiedź, będą miały prościej, będą miały łatwiej, prawda? Dlaczego? Dlatego, że jest podobna zasada. Właściwie zasada jest dokładnie ta sama. Szukamy wśród rozsypanych ziaren kawy, szukamy ludzkiej twarzy. Z tym, że nie wszystkie te ziarna widzimy jednocześnie, prawda? Widzimy je tylko wtedy, kiedy pada na nie światło reflektora. Przy czym jeszcze zwróćcie uwagę, że to światło reflektora w bardzo dziwny sposób porusza się. Popatrzcie. A teraz idzie pięknie. Teraz idzie pięknie, ale zaraz, poczekajcie. Teraz, o, teraz możemy prześledzić od początku do końca. A popatrzcie w tej chwili, jak odbija, widzicie? Tak jak w komputerze mamy ten wygaszacz. Tak zupełnie nieregularnie. Czyli nie zawsze będzie w tym momencie, w którym znajduje się ta twarz. Popatrzcie, widzicie, w bardzo różnych momentach jest, w bardzo różny sposób porusza się. Przyjrzyjcie się, przypominam jeszcze raz, ta sama zasada. Na pewno te osoby, które widziały przed chwileczką zagadkę, niewątpliwie będą miały prościej, łatwiej. Czyli warto oglądać chwilę, śledzić program, bo łatwiej wówczas wygrać te pieniądze, bo mamy pewne podpowiedzi, prawda? Jeszcze 200 zł dorzucimy, bo jest trudniej, na pewno.